Związki chemiczne obecne wszędzie, w kuchni, pokoju czy w łazience, w sklepie, szpitalu, garażu, w szkole. My o tym wiemy, czytamy, znamy, doświadczenia pamiętamy. Jak ręka z ręką, powieka z okiem nierozerwalne, chemia z biologią. Na każdej ścianie farby Śnieżki wytyczają nowe ścieżki, zawiązują nowe związki, kryją to, co niepotrzebne. Kolor beżowy, brzoskwiniowy, jasny pomarańcz i różowy, wzięte z palety pastelowej. Fiolet powstaje, gdy zmieszamy płomienną czerwień i niebieski. Żółty, zielony to kolory wprost z natury, barw przyrody. Śnieżka S A na tym się doskonale zna. Weźmy na przykład jeszcze wodę z chemicznym wzorem H dwa O, tlenek wodoru. W przyrodzie składnik podstawowy. W chemii szeroko stosowana przez właściwości rozpuszczające. Baza w produkcji nie tylko farb. Tlenek węgla C O, czad, niebezpieczny jest od lat. Każdy pierwiastek jest jak puzzle w przyrodzie, a nawet w wszechświecie. Gdy się uczymy przez zabawę, reakcje łatwo zapisujemy. Znamy przyrządy i tablice Mendelejewa, biurety, kolby pomiarowe, cylindry i kolby próżniowe, probówki, rozdzielacze, płuczki, lejki i lakmusowe papierki. Z Śnieżką S A w szkole poznajemy świat.